Witajcie, zadanie ósme z tego roku, z matury podstawowej tegorocznej. I funkcja kwadratowa, ta sama co w zadaniu siódmym, jest określona wzorem f od x równa się a razy w nawiasie x minus 1 razy w nawiasie x minus 3. Na rysunku przedstawiono fragment paraboli będącej wykresem tej funkcji, a wierzchołkiem tej paraboli jest punkt W o współrzędnych 2, 1. I mamy określić największą wartość funkcji w przedziale domkniętym od 1 do 4. Mamy cztery odpowiedzi do wyboru: minus 3, 0, 1 i 2. Więc pomiędzy tymi pionowymi liniami właśnie mamy ten obszar łącznie z tymi końcówkami tu. Mamy ten przedział, w którym mamy znaleźć tą największą wartość. No widać, że pomiędzy tym największa wartość będzie w wierzchołku, a wierzchołek ma współrzędne 2, 1. To oznacza ni mniej, ni więcej, tylko tyle, że wartość funkcji w punkcie 2 jest równa 1. I to jest ta największa wartość, gdyż już jak wcześniej powiedzieliśmy, w wierzchołku jest właśnie ta największa wartość. Czyli największa wartość to jest 1 i to jest odpowiedź C. Dzięki.